Witajcie na kanale Z duszy do duszy KimTalks. To będzie jeden z tych odcinków, który trafia do osób, których coś męczy wewnętrznie, którzy czują, że sobie nie radzą. Jeśli masz dość własnego umysłu, własnych myśli, jeśli ciągle analizujesz, rozkminiasz, przewidujesz wszystko, to ten odcinek będzie dla Ciebie. Usiądź, weź herbatę, nie bądź dzisiaj produktywny, nie musisz dzisiaj się naprawiać, po prostu bądź. Opowiem Ci dziś, jak zapanować nad tymi myślami, jak zrozumieć umysł, ciało, co się dzieje w naszej głowie i co można z tym zrobić tak prawdziwie. Bez haseł typu, że wszystko będzie dobrze, nie masz, przestań się martwić, bo ty próbowałeś, próbowałaś i ja to wiem. Czym jest nadmiar myśli? Psychoedukacja z duszy. Nadmierne myślenie to nie jest zwykłe rozmyślanie. To ciągłe powracanie do tych samych tekstów, tematów, to analizowanie scenariuszy, które się nie wydarzyły, to wyobrażanie sobie, co kto pomyślał, to odgrywanie tej samej rozmowy nawet 100 razy dziennie. I to ciągle dzieje się w Twoim umyśle, w Twojej głowie. I najgorsze w tym wszystkim jest to, że tak naprawdę to do niczego nie doprowadzi i nie da Ci żadnego rozwiązania. Dlatego, ponieważ umysł nie daje Ci odpowiedzi, on daje Ci pętlę. Im bardziej w to się zagłębiasz, analizujesz, rozkminiasz, tym ta pętla cały czas się zaciska wokół Ciebie i im bardziej próbujesz to analizować, rozkminiać, tworzyć scenariusze, tym bardziej się w tym wszystkim po prostu zapętlasz. Dlaczego umysł to robi? On nie robi ci tego złośliwie. Twój umysł tak jakby nie sprowadza na ciebie tego specjalnie. On chce cię chronić. W psychologii wiemy, że kiedy umysł nie czuje się bezpiecznie, włącza tryb hiperanalizy. Bo gdy byłeś dzieckiem i tak naprawdę nie miałeś wpływu na świat, Nauczyłeś się po prostu kontrolować go w głowie. I teraz, jako dorosła osoba, zamiast czuć i być, myślisz, analizujesz, bo tak jest bezpieczniej. Myślenie to strategia przetrwania, ale długofalowa, co powoduje, że zabiera ci tak jakby całą twoją energię, ona cię wykańcza, to potem powoduje, że czujesz się fizycznie taki do niczego. To właśnie robi z twoim ciałem w codzienności, że na przykład nie potrafisz spać, odczuwasz bezsenność. Nadmiar tych myśli pozostaje ciągle w głowie. To nie znika, to nie wypływa. Odczuwasz to w ciele, masz spięte barki, boli kręgosłup, ścisk w żołądku, bo twoje ciało myśli, że cały czas coś się dzieje. Tak daje umysł sygnał do ciała. To jest wszystko ze sobą powiązane. A przecież dzieje się to tylko w środku, tak naprawdę. Nic z zewnątrz się nie wydarzyło. Wszystko zaczęło się właśnie od tych natrętnych myśli. Jak się z tego wyplątać? Mamy konkretne metody. Jedne z wielu. Po pierwsze, zauważ, że myślisz. To brzmi może banalnie, ale to jest klucz. Powiedz do siebie, to myśl, nie fakt. To w głowie, to mój umysł, nie ja. I już ten moment zauważenia tworzy taki dystans między tobą a tym twoim umysłem, twoimi myślami. Po drugie, porusz ciało. Umysł nie zmieni się bez ciała. Wstań, potrząśnij rękoma, weź głębokie 3 wdechy. Daj ciału znać, że już nie trzeba walczyć, że już to z siebie wypuszczasz, że jesteś spokojny i po prostu poczuj to. Poczuj to tak prawdziwie. Wróć do zmysłów. Dotknij kubka, dotknij nogami podłogi. Po prostu dotknij czegoś namacalnie, usłysz dźwięk. Myśli są zawsze w przeszłości lub w teraźniejszości. Natomiast Ty jesteś tu i teraz i to jest właśnie Twoje schronienie. Nie czekaj, aż umysł sam się uspokoi. Twórz codzienne przestrzenie ciszy. Wstając rano, zamiast telefonu, po prostu zrób takie 3-minutowe siedzenie w ciszy. Wieczorem weź tę kartkę, weź długopis. Może wyda Ci się to naprawdę głupie, ale spróbuj robić to systematycznie. Zapisz chociaż 3 zdania, takie, co Cię męczyło, co Cię gniotło po prostu w ciągu dnia. I stwórz sobie takie codzienne chociaż 3 rytuały. Wieczorna herbata, spacer, głęboki oddech, wydech. To nie jest głupie, to jest higiena psychiczna. Uwierzcie mi na słowo, jeżeli zrobicie to regularnie, zobaczycie poprawę, jak wasz umysł będzie bardziej spokojny, wyciszony. Nadmiar myśli to nie jest twoja wada. To twój sygnał, że za długo byłeś, byłaś poza sobą, ale możesz wrócić tutaj. Nie musisz się nawracać. Musisz natomiast siebie tylko zobaczyć tu i teraz, kim jesteś, co cię gnębi i jak to możesz po prostu wyciszyć. Każdy ma w życiu po prostu inne gdzieś tam momenty, w których czuje się dobrze, jakieś rytuały. Jedni wolą kąpiel, inni wolą napić się herbaty. Stwórz to sobie wieczorem. Po całym dniu ciężkich przeżyć, pracy, myśli. Stwórz to sobie, zacznij najpierw układać sobie swoją przestrzeń taką duchową i z czasem będziesz krok po kroku dokładał dalszy etap rozwoju duchowego, aby ten umysł całkowicie po prostu kontrolować, bo to jest niesamowite narzędzie. Jeżeli się tego nauczysz, możesz naprawdę robić, co zechcesz. To jest niesamowita siła, dlatego że w momencie, podam Ci przykład, jak na przykład Jest dana sytuacja damsko-męska. Spotykasz się z kobietą, z mężczyzną i przykładowo jesteście na początku etapu, gdzie się dopiero poznaliście, zaczęliście ze sobą pisać i nagle po prostu zauważasz, że ta osoba nie odpisała ci. Ty napisałaś rano, napisałeś, a dana osoba już widzisz, jest popołudnie, dalej cisza. I co się dzieje? Przeważnie u osób, które właśnie jest ten odcinek, czyli umysł nie jest spokojny, zaczyna się scenariusz, zaczyna się cały etap tego rozwoju sytuacji, analizowanie. Pewnie już mnie nie chce, pewnie przepadł, pewnie ma inną opcję i tak dalej, i tak dalej. Nie zauważcie, że nie ma w tym momencie czegoś takiego, że a na pewno śpi, zmęczony, zajęty, odezwie się. Nie. Od razu już umysł nakręca spiralę, pętlę na szyję, że już na pewno jest coś nie tak. A takie coś strasznie wyniszcza ciebie, twoją energię i mało tego, wysyła sygnał i naprawdę wysyła sygnał do wszechświata i zaczynasz iść tą drogę i ty podświadomie, chociaż tak bardzo zależy ci na tej osobie, sam będziesz wyniszczał tę relację swoim zachowaniem, bo w momencie, kiedy ty się tak nakręcisz, że ta osoba już na pewno ma inną opcję i tak dalej, automatycznie nastawiasz się negatywnie do tej osoby i nie jesteś sobą. I zaczynasz, jak ta osoba już do ciebie napisze, ty zaczynasz być zupełnie nie taka, nie taki, jakbyś był, jakby ci odpisał od razu. Nie jesteś sobą i przez to możesz zrazić tę osobę do siebie i finalnie po prostu się to zakończy, nim tak naprawdę się na dobre rozpoczęło. Dlatego tak ważne jest właśnie, żeby między innymi dlatego, żeby panować nad swoimi myślami. To jest klucz do twojego życia, to jest klucz do twojej duszy. Uwierz mi na słowo, jeśli chcesz więcej, zostań ze mną. Będą kolejne odcinki i zapraszam Was do komentowania. Może macie jakieś pomysły. Proszę pisać w komentarzach. Niedługo będą nagrody, niedługo będą konkursy. Bądźcie ze mną, kochani. Pamiętajcie, herbata, 3 minuty rano ciszy i zobaczycie, jak umysł potrafi zdziałać cuda, jeśli tylko nad nim zapanujesz. Buźka, kochani, i do następnego.